Jak Żwirek i Muchomorek szukali pieniążków. Pewnego razu Żwirek i Muchomorek poszli sobie drzemać przed chatkę na słoneczku. Popatrz, ta przepiórka Julcia to umie narobić zamieszania, co? Dzień dobry, dokąd tak się śpieszysz? Zgubiłam 5 pieniążków. 5 pieniążków. 5 pieniążków. Może zgubiła je gdzieś w trawie? Leć, muchomorku, zobacz! No tak, ciągle tylko biegam tu i tam. No, czego tu chcesz? Nie widzisz, jak sobie pięknie łuskam paluszkami? Łuskasz, nie łuskasz. Skąd wziąłeś te pieniążki? Ja ich nie wziąłem. Znalazłem je. Natychmiast mi je oddaj. Muszę je zwrócić przepiórce. Ojej, to były moje ciężarki. Teraz będę musiał wysoko skakać. Huperdum. O, to ci dopiero. Coś takiego. O rety. Ale skacze. Ho, ho. Ho, ho. Huperdum, muszę to zapamiętać. <laughs> Dokroć set. Dokroć set. Tak się puszysz chyba nie tylko z powodu pieniędzy. No pewnie, że nie. <laughs> Od sprężyka Łukaszka nauczyłem się takiej jednej rzeczy. A co to jest za rzecz? No, taka rzecz. Taka rzecz, no może zresztą popatrzeć. O. O. Mhm. Kiedy powiem już, ty zabierzesz mi te pieniążki z tyłeczka, dobrze? No dobrze, i tak byś mi nie dał spokoju. No to już, huperdum! O, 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 ojej, ojej, o, o, o. Mm. No, i co to miało być? Ciągle jakieś wygłupy i wygłupy, a tymczasem zrobiłeś na polance zimę. No przecież pozbieramy. Pch. Pozbieramy? No to pozbieram. I już. Halo? Halo? Czy już znaleźliście 5 pieniążków? 5 pieniążków? Tak, znaleźliśmy 5 pieniążków. Tak, są w chałupce. No to dziękuję. 5 pieniążków, 5 pieniążków. O rety, ta Julcia to potrafi narobić zamieszania, co? <laughs> No tak, tylko że przez te 5 pieniążków odfrunęła mi pierzynka. Ale nie odfrunęła. Julcia złapała wszystkie piórka i wszystko wszyściutko było znów w pieńkowym domku w najlepszym porządku.